Partnerem odcinka jest Polismate, Twój specjalista od leasingów i ubezpieczeń. Samochody chińskich producentów coraz bardziej rozpychają się łokciami na naszym rynku. Podbierają przy tym coraz większy kawałek tortu europejskim producentom, zwłaszcza tym, którzy do tej pory oferowali spore samochody za względnie niewielkie pieniądze. W tak burzliwych czasach trzeba się nastawić na agresywną ofensywę i jednym z groźniejszych dział broniących dotychczasowego porządku ma być nowa Dacia Bigster. Co widać już na pierwszy rzut oka, Bigster bardzo mocno bazuje na popularnym Dusterze. Auto oparte jest na tej samej płycie podłogowej C M F B, ale pomimo to oba modele dostrzegalnie się od siebie różnią. Pierwsza kwestia to stylistyka, bo choć na pierwszy rzut oka oba pojazdy są do siebie dość podobne, to im dłużej im się przyglądałem, tym bardziej podobał mi się Bigster. I okej, spory udział ma w tym to, że patrzymy na najwyższą wersję wyposażeniową Journey, do której domówiono też, uwaga, dziewiętnastocalowe alufelgi, które już same w sobie dodają temu autu sporo uroku. I powtórzę to dla niedowiarków. Nikt się nie przesłyszał, doczekaliśmy się czasów, w których Dacia może opuścić salon na dziewiętnastocalowych obręczach, do tego o naprawdę ładnym wzorze. To, na co warto zwrócić uwagę, to że w dolnych częściach Bigstera, na przykład na zderzakach, mamy materiał, który możemy kojarzyć już z Dacii Duster. To jest mieszanka polipropylenowa, w której mamy materiały pochodzące z recyklingu i co jest w niej fajne, że ona nie jest lakierowana, ale też nie jest takim zwyczajnym czarnym plastikiem. Jak się przyjrzymy tym zderzakom, to zauważymy, że one mają takie drobne białe drobinki, troszkę przywodzące na myśl lakier metalizowany, a takiego efektu nie kojarzę z żadnego dotychczas testowanego samochodu. W Bigsterze zauważymy też nieco więcej przyjemnych dla oka zabiegów stylistycznych. W oczy rzuca się przede wszystkim ładniej zarysowany zderzak z ciekawszą atrapą chłodnicy, nieco inna nakładka na przednich drzwiach czy znacznie masywniejsze proporcje. To ostatnie zawdzięczamy sporym zmianom w wymiarach, bo Bigster jest od Dustera dłuższy i to o dwadzieścia trzy centymetry, ale rozstaw osi ma dłuższy już tylko o cztery i pół centymetra. To buduje między innymi ogromny zwis tylny, a przez to auto wygląda na potężne. We wrażenie to świetnie wpisują się też masywne relingi dachowe, które dla wersji Extreme są do tego modułowe, przez co proszę nie rzucajcie we mnie kamieniami, jeżeli z tą opinią się nie zgadzacie, ale według mnie to jest naprawdę ładny samochód.
Trochę natomiast się dziwię, że Dacia nie poszła za ciosem i nie zwiększyła szerokości nadwozia, która jest identyczna jak w Dusterze. Plus za to, że w wyposażeniu zauważymy kilka nowości. Tutaj przede wszystkim wyróżnia się elektrycznie sterowana klapa bagażnika, seryjna od testowanej wersji Journey, opcjonalne panoramiczne okno dachowe otwierane elektrycznie, a także, uwaga, trzyosobowy namiot montowany do tylnej klapy. Od wersji Extreme seryjnie otrzymujemy też nagłośnienie Arkamys trzy D, a jeśli wybierzecie pełną hybrydę, to w końcu otrzymacie też adaptacyjny tempomat. Mało tego, w opcjach mamy nie tylko podgrzewanie przednich foteli, ale również podgrzewanie kierownicy oraz podgrzewanie przedniej szyby. Widać więc, przynajmniej patrząc na wyposażenie, że Dacia robi wiele, aby teraz nie być kojarzona jako budżetowa, ale bardziej oferująca bardzo wiele za bardzo niewiele. Czy jednak na każdej płaszczyźnie to wyszło, to będziemy jeszcze sprawdzać. To, co według mnie pozostało na niezbyt majestatycznym poziomie, to odgłos otwieranych i zamykanych drzwi. Mam takie wrażenie, że to, co wpływa negatywnie na odbiór tego odgłosu, to jest klamka, która dość szybko i tak w blaszany sposób wraca do drzwi. Potwierdzam. Trochę jednak szkoda, że zważając na wysoki prześwit tego samochodu, nie zauważymy tutaj drzwi, które zasłaniają progi. Tutaj, jak widzimy, może się zbierać trochę brudu, które będziemy zbierali na nogawkach, wchodząc do auta. Na zmianach w wymiarach, w wyglądzie i w wyposażeniu jednak się nie skończyło, bo przykładowo zwiększono też ilość materiałów dźwiękochłonnych, a także zwiększono grubość szyb bocznych z trzech i pół do trzech i osiemdziesięciu pięciu setnych milimetra. Ma to według Dacii dostrzegalnie wpłynąć na wyciszenie kabiny, co oczywiście będziemy sprawdzali podczas jazdy. Siadając z tyłu czuć, że to jest faktycznie dużo większe auto niż Duster. To, co robi wrażenie, to ilość miejsca nad głowami, bo nawet z obecnością szklanego dachu, który jest opcjonalny i jak wiadomo obniża trochę nam przestrzeń nad głową, to tutaj zobaczcie, ja jeszcze spokojnie sześć palców nad głową bym zmieścił. Miejsce na stopy też jest od groma, nawet w butach narciarskich bym mógł tutaj jechać. No i przed kolanami jest nieźle. Wydaje mi się, że też sześć palców bym tutaj zmieścił, więc te elementy faktycznie zaliczymy na plus. Trochę szkoda, że szerokość pozostała identyczna jak w Dusterze, bo zwłaszcza jeżeli planujecie tutaj na kanapie przewozić często trójkę pasażerów, no to zwiększenie szerokości na pewno by było odnotowane przez tego środkowego na duży plus. Szkoda też, że Bigster występuje tylko w odmianie pięcioosobowej, bo przy tej długości nadwozia spokojnie można by w bagażniku upchnąć dwa awaryjne miejsca i stworzyć najtańszego siedmioosobowego suwa. Czy Dacia bała się, że zrobi wewnętrzną konkurencję dla Joggera, czy powody były jakieś inne? Nie wiem, ale faktem jest, że Bigster może być tylko i wyłącznie pięcioosobowy. Na plus, że w Dusterze brakowało mi nawiewów na drugi rząd siedzeń, a tutaj nawiewy są już obecne. Mamy tu też centralny podłokietnik, który jednak trochę jest kompromisowy, bo to tak naprawdę jest składana część oparcia, które dzielone jest w proporcji czterdzieści na dwadzieścia na czterdzieści.
Przez cechę tą po położeniu podłokietnika tworzy się dziura, przez którą przy hamowaniu coś może nam z bagażnika wlecieć do kabiny, ale z drugiej strony wolę takie rozwiązanie niż brak przejścia do bagażnika, co nadal jest cechą nie tylko chińskiej konkurencji. Szkoda jednak, że podłokietnik nie jest miękki, to jest normalny, twardy plastik. Na plus natomiast, że poza wytłoczeniami na kubeczki mamy też bardzo wyraźne wytłoczenia na smartfona dla pasażerów skrajnych siedzeń. Z jednej strony ten pomysł jest dość prosty, ale z drugiej, jak widać, jest skuteczny. Można więc powiedzieć, że Dacia próbuje zostać konkurencją Skody, oferując swoje własne Simply Clever. Ma to też swoją kontynuację w uchwytach U-Clip, które zauważymy w pięciu różnych miejscach tej kabiny, na przykład w tylnej części środkowej konsoli. Do mocowania tego możemy przyczepić wiele różnych zakończeń, bo może to być na przykład wieszak na siatki z zakupami, uchwyt na telefon, przenośną lampkę, czy pojemnik na drobne przedmioty, albo na kubek z napojem. Jakby ktoś chciał, to mocowanie U-Clip możemy też dodać na zagłówki przednich foteli. No i tutaj sobie zamocować na przykład ten uchwyt na telefon, czy haczyk na reklamówki, tak więc możliwości są naprawdę spore. Dodatki te są ekstra płatne, ale z drugiej strony kosztują od pięćdziesięciu do maksymalnie dwustu pięćdziesięciu złotych, więc za bardzo waszej kieszeni nie wydrenują, a trzeba przyznać, że nieraz są naprawdę bardzo ciekawe. Natomiast trochę szkoda, że chociaż Bigster jest pozycjonowany wyżej niż Duster, no i jednak ma atakować zupełnie inną grupę samochodów, no to podłokietniki na drzwiach nadal są całkowicie twarde. Tutaj mamy tylko i wyłącznie plastik, nie mamy nawet żadnego materiału, więc niestety, ale opieranie tutaj łokcia zbyt przyjemne nie jest. Ktoś pewnie się może doczepić tego, że drzwi są całkowicie plastikowe i to też jest fakt, ale z drugiej strony cieszę się, że to nie jest jakaś prosta, niewymyślna skorupa, ale mamy jakieś takie drobne przetłoczenia, które przynajmniej wizualnie odrobinkę sytuację poprawiają. No i bardzo się cieszę, że w końcu do Dacii możemy dokupić panoramiczne okno dachowe, bo to jest naprawdę świetny detal, który wcale nie wiąże się z jakąś gigantyczną dopłatą, a wierzcie mi na słowo, odwala kawał roboty. Niestety jednak, ale przy tej okazji znikają nam tchórzołapki, no ale z drugiej strony jak mam wybór, to chyba wolę dopłacić do szklanego dachu, ale nie mieć tchórzołapek. Isofiksy zauważymy na dwóch zewnętrznych fotelach kanapy. Tunel centralny jest obecny, ale nie jest jakoś gigantycznie zarysowany, zwłaszcza wspominając, jak wyglądał tunel w niedawno testowanym Audi Q pięć, no to ten jest naprawdę mikroskopijny. Poza tym cieszę się, że szyny przednich foteli są na tyle daleko odsunięte, że za nimi z powodzeniem zmieszczą się nasze buty. Mamy też dwa gniazda U S B, które, jak dobrze kojarzę, pojawiają się w dwóch najwyższych wersjach wyposażeniowych. Krótko mówiąc, kabina Bigstera z tyłu może i nie wygląda idealnie, zwłaszcza patrząc na materiały na drzwiach czy przede wszystkim na podłokietnikach, ale z drugiej strony na wielu płaszczyznach widzimy też znaczącą poprawę względem Dustera, no i przede wszystkim znacznie większą obszerność, więc powiedzmy, że z tyłu jest nieźle. A co powiemy za kierownicą?
Na pewno wiele osób na Bigstera będzie patrzyło w kategorii konkurent do chińskiego przedstawiciela marki X. Tutaj każdy może sobie wstawić niemal dowolnego Chińczyka, bo według moich obserwacji w kabinie wielu z nich widać sporo podobnych cech, czego pewnie też jesteście świadomi, oglądając moje testy. Pierwsze spore podobieństwa to całkowity brak piano black oraz fizyczny panel od klimatyzacji. Przez cechę tą klimatyzację obsługuje się znacznie łatwiej, znacznie bardziej intuicyjnie, znacznie bardziej bezproblemowo, a utrzymanie czystości i estetyki w kabinie będzie dużo łatwiejsze. Niestety jednak nie wszystko tutaj wyszło i to, co według mnie cały czas mogłoby być na nieco wyższym poziomie, to materiały wykończeniowe, które w wielu miejscach są twarde, niezbyt ładne i nieprzyjemne w dotyku. Czy jednak ktoś woli ładne i miękkie materiały, czy bardziej mu przeszkadza piano black i brak fizycznego panelu klimatyzacji, to już każdy musi ocenić osobiście. Docenię jednak zmontowanie tych plastików, bo chociaż tworzywa są twarde, tutaj absolutnie nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi i to nawet kiedy zjedziecie z asfaltowych dróg. Cieszę się, że inaczej niż z tyłu na podłokietnikach zauważymy coś innego niż twardy plastik, jakiś taki ciekawy całkiem materiał, który wydaje się udawać alkantarę. Nie obraziłbym się, jakby pod nim było troszkę więcej pianki, ale z drugiej strony i tak prezentuje się to dużo lepiej niż z tyłu. Kolejna różnica względem Chińczyków to wysoka konsola środkowa z, uwaga, chłodzonym schowkiem pod podłokietnikiem. Zaraz za tym zwrócimy uwagę na fotel kierowcy, który jest elektrycznie regulowany na wysokość oraz elektrycznie regulowany ma kąt pochylenia oparcia, ale akurat odległość od pedałów musimy wyregulować manualnie, co trochę mnie zaskoczyło. Natomiast spory plus względem Chińczyków za fotel pasażera, który po pierwsze ma regulację odcinka lędźwiowego, a po drugie ma regulację wysokości. Chyba w każdym dotychczas testowanym Chińczyku skarżyłem się właśnie na to, że fotel pasażera po pierwsze jest zamocowany bardzo wysoko, a po drugie nie ma regulacji wysokości ani regulacji odcinka lędźwiowego, więc tutaj Bigster nabija kolejne punkty. Pozycja za kierownicą jest tutaj podobna jak w Dusterze, a sam fotel okazuje się całkiem wygodny. Ja za kierownicą tego auta czuję się bardzo dobrze, ale ja mam metr siedemdziesiąt sześć. Natomiast kiedy posadziłem tutaj wyższego kierowcę, to zwrócił uwagę na dwa elementy. Pierwszy to rozbudowana obudowa kolumny kierowniczej, o którą osoba o dłuższych nogach może zahaczyć kolanem podczas wychodzenia z samochodu. Druga rzecz to konsola centralna, której krawędzie rozszerzają się, gdy zbliża się do kokpitu, więc znowu, kiedy posadziłem kierowcę o dłuższych nogach, to skarżył się na to, że on tutaj kolano musi opierać o tą konsolę, no co też nie jest zbyt wygodne. Natomiast ja przy wzroście metr siedemdziesiąt sześć ani na jedno, ani na drugie skarżyć się nie mogę. Sam natomiast zwracam uwagę na to, że dzięki temu rozszerzeniu mamy tutaj naprawdę spore schowki. No i cieszę się również z wyglądu tej konsoli, bo to ponownie nie jest plastik, który jest jednym brzydkim odlewem, ale zauważcie, że mamy tutaj jakieś ciekawe faktury. Tutaj mamy roletkę, która zdaje się być wygumowana, więc gdybyśmy położyli tutaj telefon, to on się nie powinien za bardzo ślizgać w zakrętach. No i kolorystycznie też to wygląda całkiem ciekawie, bo mamy tutaj połączenie grafitu, takich jasnych srebrnych wstawek, więc optycznie prezentuje się to według mnie całkiem nieźle. A że często widzimy tutaj twarde plastiki, no co zrobić?
Cieszę się też, że na samym przodzie konsoli centralnej zauważymy ładowarkę indukcyjną na smartfona. To, co jeszcze możemy docenić w tej konsoli centralnej, to fakt, że mamy tutaj taką podpórkę, powiedzmy, na telefon, więc gdybyśmy chcieli, to możemy telefon tutaj zarówno postawić, jak i położyć, ale z drugiej strony nie ma do tego większej potrzeby za sprawą multimediów, do których przejdziemy za chwilkę. Na fotelach zauważymy też materiał określany jako microcloud, który dla mnie delikatnie przywodzi na myśl Alcantarę. Nie jest to oczywiście Alcantara, co czuć w dotyku, nie mamy też tego zjawiska wpływania na jej wygląd przez smyranie po niej palcem, więc jest to coś innego. A jak będziemy ten materiał odbierali w trasie, to przekonamy się już wkrótce w drugiej części testu. W kwestii multimediów naprawdę sporo się zmieniło, zwłaszcza jeżeli podobnie jak ja z multimediami w Dacii ostatni raz mieliście styczność w Dacii Jogger albo w Dusterze po liftingu, ale poprzedniej generacji. Ponad dziesięciocalowy ekran oparty jest na Androidzie, ma wysoką rozdzielczość, żywe kolory i całkiem nowoczesną oprawę graficzną. Cechuje się dobrą reakcją na dotyk, niezłym tempem działania i brakiem zbędnych udziwnień. Możemy personalizować też wygląd głównego menu, zmieniając wyświetlane tu kafelki. Ba, mamy tutaj też bezprzewodowe Apple CarPlay i Android Auto, więc kolejne punkciki na plus, zwłaszcza względem Chińczyków. Hej, hej, drogi widzu, szukasz ubezpieczenia albo leasingu dla Twojego samochodu? To bardzo dobrze się składa, bo partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Polismate. Warto mieć świadomość, że firma ta zajmuje się ubezpieczeniami nie tylko dla nowych, salonowych samochodów, ale jeżeli w Twoim prywatnym samochodzie kończy się polisa ubezpieczeniowa, to bardzo dobrym pomysłem może być zwrócenie się do nich z prośbą o ofertę. Wszystkie niezbędne namiary standardowo znajdziecie w opisie pod filmem i pamiętajcie, żeby zaznaczyć, że trafiliście do tej firmy z filmu EcoDrivera. Wiecie już, gdzie szukać ubezpieczenia, wiecie już, gdzie szukać leasingu, no i wiecie, gdzie szukać nowej Dacii. Oczywiście, że w Gliwicach w salonie Dacia Autokeller. Tyle z ogłoszenia, my wróćmy do tego pięknego samochodu. W multimediach też zauważymy bardzo oryginalny sposób, którego do tej pory nie znalazłem w żadnym innym aucie, na szybkie uciszanie asystentów jazdy. Wielu kierowców tych alarmów nie lubi, a w niejednym samochodzie musimy przeklikiwać się przez wiele ustawień, aby dezaktywować każdego z osobna. W Dacii natomiast wchodzimy sobie w samochodzik, wchodzimy sobie w asystentów jazdy i tutaj przy ustawieniu Perso wyciszamy wszystkich asystentów, którzy nas irytują. Wtedy, kiedy tylko wejdziecie do samochodu i klikniecie pierwszy fizyczny przycisk z lewej strony za kierownicą, to wszyscy wybrani wcześniej asystenci się dezaktywują. To jest naprawdę genialne. Ciekawostka jest też taka, że chociaż w pierwszym odczuciu nie widzimy tutaj pokrętła do regulacji głośności, to tak naprawdę mamy taką fizyczną możliwość. Na górnej części tego ekranu mamy trzy przyciski. Pierwszy jest od opcji wyłączania, a kolejne dwa właśnie od regulacji głośności. Warto być tego świadomym, bo nie każdy to zauważa. Sterowanie multimediami może się też odbywać z poziomu joysticka za kierownicą, który jak już tylko przyzwyczaicie się, w którym miejscu obsługuje jakie funkcje, okazuje się być naprawdę wygodny. Według mnie jest on dużo bardziej ergonomiczny niż joystick, który pamiętam z poprzedniej generacji Dacii.
Nagłośnienie składa się tutaj tylko z sześciu głośników, ale według Dacii ma gwarantować dźwięk trzy D i stwierdzam, że na tle wielu nagłośnień, zwłaszcza z marek chińskich, to te nagłośnienie gra po prostu nieco lepiej. Mamy tutaj choćby stosowne głośniki niskotonowe, więc zwłaszcza skupiając się na basach, słychać dostrzegalne różnice. To, co natomiast nie robi na mnie wrażenia, to kamery, jakie mamy z kilku stron samochodu, które niestety prezentują się słabo. Rozdzielczość tych kamer powinna być znacznie wyższa, poza tym nie mamy takiego typowego widoku trzysta sześćdziesiąt stopni z góry samochodu. Natomiast i tutaj możemy docenić na przykład możliwość podglądania sytuacji przy przednich kołach. Kamera cofania jest seryjna dla każdej wersji, a widoczne kamery MultiView są schowane na przykład w pakiecie Parking, które dorzuca też system kontroli martwego pola, a także czujniki parkowania z przodu, z tyłu oraz z boku. Co do tych kamer, to jeszcze jedna według mnie słaba rzecz jest taka, że one dość szybko się wyłączają, bo już przy prędkości dziesięć kilometrów na godzinę. Może ja jestem jakimś wariatem za kierownicą. O, widzicie, już się wyłączyły. Czasami zdarza mi się autem jechać na wstecznym trochę szybciej. O, widzicie, prędkość pojazdu zbyt duża. Chciałem mieć jakiś podgląd dla bezpieczeństwa z kamer, a one się wyłączały. Nieco inne niż w Dusterze mogą być też cyfrowe zegary, które w testowanej demówce nie mają siedmiu cali z dodatkowymi paskami po bokach, a są znacznie większym ekranem o przekątnej dziesięć i jednej dziesiątej cala. Z jednej strony są dosyć minimalistyczne, ale co bardziej istotne, są mega czytelne. Do tego mają też jakieś opcje personalizacji, do tego możemy tutaj wyświetlać pełną mapę nawigacji, więc według mnie są jak najbardziej ok. Jeśli czegoś mi w nich brakuje, to możliwości wyświetlenia motywu, który pokazywałby wskazania obrotomierza. Możliwe, że mi się do tego nie udało dojść, że gdzieś taka opcja jest ukryta, ale no jak długo starałem się przeklikiwać i przez zegary, i przez multimedia, tak takiego widoku nie znalazłem. Jeśli chodzi o możliwości ładowania urządzeń zewnętrznych, to bazowy Bigster oferuje dwa gniazda U S B typu C oraz gniazdo dwunastowoltowe z przodu. Droższe wersje dokładają dwa gniazda U S B w konsoli centralnej, którą pokazywałem Wam siedząc z tyłu, a także gniazdo dwunastowoltowe w bagażniku oraz ładowarkę indukcyjną. Natomiast szkoda, że inaczej niż w Szkodzie nie widzimy tutaj gniazda U S B w obudowie lusterka wewnętrznego, co byłoby przydatne, gdybyśmy chcieli na przykład na szybie zamocować wideorejestrator. To, co z przodu warto jeszcze docenić, to klamry pasów bezpieczeństwa, które tutaj są wyłożone takim miękkim materiałem, co jest bardzo przyjemne, kiedy nasz palec spotka się z klamrą. Nie jest ona wtedy twardym, brzydkim, gorącym plastikiem, ale takim przyjemnym w dotyku meszkiem. Jest to ciężko niestety pokazać z tego tytułu, że mamy bardzo rozbudowaną konsolę centralną. Widoczność tego samochodu jest niezła. Nie obraziłem się, gdyby lusterka były nieco większe, bo wydają mi się te zwierciadła dosyć niewielkie, ale poza tym jest naprawdę nieźle. Mamy bardzo sensowne przeszklenie kabiny. Poza tym mamy bardzo ładnie zarysowaną maskę, która wygląda bardzo monumentalnie, bardzo tak solidnie. Ta maska naprawdę mi się mega podoba.
Natomiast jeżeli chodzi o schowki, to jest dość tradycyjnie, bym powiedział. Standardowe kieszenie w drzwiach, ładowarka indukcyjna, potem mamy dwa cup holderki, które na plus są zamykane roletką. No i całkiem głęboki schowek pod podłokietnikiem. Zobaczcie, prawie po łokieć włożyłem tam rękę. On jest też klimatyzowany. Schowek przed pasażerem raczej tradycyjnych rozmiarów, tutaj żadnych rewolucji nie ma, jest po prostu ok. No i z przodu pomiędzy cyfrowymi zegarami a ekranem multimedialnym zauważymy jeszcze jedno mocowanie U-Clip, w którym mamy wpiętą, uwaga, trzymaczkę na telefon. Czyli jeżeli z jakiegoś powodu nie chcemy przerzucać mapy przez Android Auto czy Apple CarPlay, to tutaj sobie telefon możemy powiesić, no i cały czas będziemy go mieli w bardzo widocznym miejscu. W środku zauważymy też liczne nawiązania do litery Y, którą poniekąd zapowiadają nam tylne lampy, bo zauważymy ją zarówno w kratkach wentylacyjnych, które według mnie są bardzo ładne, ale także patrząc na boczki drzwi, bo tutaj poza standardową chwytaczką mamy też takie odgałęzienie idące w dół, no co to się wydaje całkiem ciekawym zabiegiem stylistycznym, którego wcale tutaj nie musiało być, a jednak jest. Daszki przeciwsłoneczne niestety nie mają możliwości wysunięcia, ale sensownie zakrywają szybę w drzwiach. Poza tym plus, że zauważymy tutaj zarówno lustereczka, jak i dodatkowe lampki. Zanim otworzymy bagażnik, to zacznijmy od nowości w marce Dacia, jaką jest elektrycznie sterowana klapa bagażnika. Tutaj co prawda nie mamy sterowania ruchem nogi, chociaż z drugiej strony patrząc jak to w niektórych markach działa, nie wiem czy jest za czym płakać, ale klapa podnosi się elektrycznie sama. Kufer Bigstera też jest znacznie większy niż w Dusterze. W odmianie benzynowej jego pojemność ma wynosić nawet sześćset sześćdziesiąt siedem litrów, choć w testowanej przez nas hybrydzie jego pojemność wynosi pięćset czterdzieści sześć litrów. Blisko sto litrów traci się na zupełnie inaczej prowadzonej podłodze bagażnika, pod którą schowany jest akumulator hybrydy. W benzyniaku podłoga jest prowadzona znacznie niżej, co z jednej strony daje nam wyraźne progi załadunku, ale z drugiej strony gwarantuje też dostrzegalnie wyższy bagażnik. Jeśli więc ten kufer okaże się dla Was zbyt mały, warto zainteresować się miękkimi hybrydami. Spory plus za jego regularne kształty oraz, uwaga, dźwignię do opuszczenia oparć kanapy. Po ich opuszczeniu przestrzeń rośnie nawet do tysiąca osiemset pięćdziesięciu jeden litrów. Plus za to, że po opuszczeniu oparć nie tworzy się żaden próg załadunku. Co prawda leżące oparcie jest delikatnie nachylone pod kątem, ale nie jest to nic wybitnie rzucającego się w oczy, natomiast cieszę się, że nie mamy żadnych progów. Cieszę się też, że chociaż mówimy o pełnej hybrydzie, to jednak pod podłogą znalazło się miejsce na dojazdowe koło zapasowe. Z plusów zauważymy tutaj trzy haczyki na reklamówki, zauważymy gniazdo dwunastowoltowe, chociaż jego akurat nie zauważymy w dwóch najniższych wersjach. Zauważymy też uchwyty U-clip, więc na przykład będziemy sobie mogli tutaj na pokrywie albo przy lewej burcie zamontować chociażby latareczkę, albo dodatkowy uchwyt na reklamówki. A jeżeli chodzi o akcesoria awaryjne, to lewarek jest nieosłonięty, ale jest przyczepiony do lewej strony bagażnika. Pod podłogą zauważymy gaśnicę oraz trójkąt ostrzegawczy. Lampkę zauważymy jedną z prawej strony kufra.
No i dla mnie spory plus względem wielu kufrów stosowanych niedawno Chińczyków jest taki, że tutaj mamy całkiem ładne wykończenie tego bagażnika. Na burtach nie widzimy żadnych twardych plastików, a taką miękką wykładzinę. To samo na podłodze. Podłoga też nie jest tandetna, jest bardzo gruba, bardzo solidna. Pewnie się już domyślacie, w stronę którego Chińczyka to jest przytyk. Więc ogólnie patrząc na ten bagażnik, on prezentuje się naprawdę całkiem nieźle. Nad bagażnikiem zauważymy też zaciąganą roletkę i tutaj drobna uwaga, nie podnoście jej za bardzo do góry podczas zaciągania i jej zwijania, gdyż wtedy bardzo łatwo możecie sobie utrudnić jej zaciąganie. Kiedy będziecie, tak powiedzmy, szurali po prowadnicach, to wtedy całkiem wygodnie możemy ją zasuwać oraz zsuwać. Z tym końcowym sunięciem jest najtrudniej, ale tragedii też nie ma. No i standardowo sobie ten bagażnik zmierzymy. Pierwsze co to długość przy dolnej krawędzi, w najdłuższym miejscu sto pięć centymetrów, w najkrótszym miejscu dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów. Długość do oparcia fotela kierowcy o wzroście metr siedemdziesiąt sześć to jest sto osiemdziesiąt dziewięć centymetrów. Szerokość kufra w najwęższym miejscu to jest równy metr. Tutaj z lewej strony potem mamy kieszonkę szeroką na aż dwadzieścia jeden centymetrów, bardzo pojemna. No i z drugiej strony też się nam pojawia kieszeń szeroka na mniej więcej dziesięć centymetrów, ale ona jest już troszkę mniejsza. Za szybko chciałem ją rozsunąć i mi spadła. Dobra, wysokość do rolety to jest mniej więcej czterdzieści trzy centymetry. A gdyby kogoś ciekawiła ta przestrzeń pod podłogą, to ona jest wysoka na mniej więcej osiemnaście centymetrów i szeroka na mniej więcej, na mniej więcej dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów. Mamy tutaj koło dojazdowe, ale poza nim mamy jeszcze naprawdę sporo miejsca, które możemy sobie do własnych potrzeb spersonalizować. Sporo rzeczy tutaj możemy jeszcze schować. No i w tym momencie chyba wszystkie najważniejsze wymiary mamy już zmierzone. Tyle jeżeli chodzi o bagażnik, a sprawdźmy, co nas jeszcze czeka pod maską. Zobaczcie wy to! Teleskopy! Czuć pieniądz! Przez wiele lat Dacie korzystały z silników, które mieliśmy okazję wcześniej dogłębnie poznać w różnych modelach Renault. Teraz jednak sytuacja się zmieniła, bo to właśnie w Bigsterze debiutuje hybryda oparta o silnik jeden osiem, która poniekąd jest następcą wcześniejszej hybrydy opartej o silnik jeden sześć. Większa pojemność to oczywiście większy moment obrotowy, a przez to wielotrybowa przekładnia Multimode ma mieć większy potencjał do częstszego utrzymywania silnika na niższych obrotach niż w silniku jeden sześć. Czy jest tak faktycznie? Sprawdzimy to w drugiej części testu. Alternatywą jest trzycylindrowy silnik jeden dwa T C E, który od połowy tego roku ma też występować z fabryczną instalacją gazową. Jest to poniekąd następca silnika jeden zero z Dustera, tyle tylko, że teraz silnik jeden dwa będzie miał wtrysk bezpośredni, a jeden zero miał wtrysk pośredni. Za jakiś czas ma się też pojawić odmiana z automatyczną skrzynią biegów oraz z napędem cztery na cztery, która będzie zastopniowana właśnie z tym silnikiem jeden dwa. Na ten moment automat dostaniemy tylko do testowanej przez nas hybrydy.
A hybryda ta jest określana jako Hybrid sto pięćdziesiąt pięć. Liczba ta oczywiście jest nieprzypadkowa i ma oznaczać moc sumaryczną układu, na którą składa się sto siedem koni mechanicznych z benzyniaka jeden osiem oraz pozostała część z komponentów elektrycznych. Na te z kolei składają się dwie jednostki. Pierwsza to silnik elektryczny o mocy pięćdziesięciu koni, a druga to wysokonapięciowy rozrusznico alternatoro synchronizator biegów, którego jednak mocy już nie znamy. Już brzmi to dość skomplikowanie, ale to to jeszcze jest małe piwo, bo prawdziwa jazda bez trzymanki zaczyna się wtedy, kiedy próbujecie rozgryźć skrzynię Multimode. Mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że ma ona dwa przełożenia dla głównego silnika elektrycznego oraz cztery przełożenia dla silnika spalinowego. Według Dacii ma nam to oferować nawet czternaście różnych przełożeń, ale oni to liczą w taki sposób, że dwa przełożenia dostajemy w trybie czysto elektrycznym, cztery przełożenia w trybie czysto spalinowym, a w trybie hybrydowym mamy dwa razy cztery przełożenia, a więc razem osiem. A osiem plus wspomnianych wcześniej sześć daje nam razem czternaście. W ciekawostka w skrzyni tej nie zauważymy normalnego sprzęgła, a sprzęgło kłowe, które ma nam zapewnić maksymalną sprawność oraz niezauważalne zmiany biegów. Czy jest tak faktycznie? Oczywiście będziemy to wkrótce sprawdzać. Masa auta stojącego obok mnie wynosi tysiąc czterysta dziewiętnaście kilogramów, pierwszą setkę mamy tutaj osiągać w dziewięć i siedem dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna tego pojazdu to sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jeśli więc ciekawi Cię, jak to auto jeździ, ile to pali, jak dokładnie działa ta oryginalna skrzynia biegów, jak działają jego asystenci, a także ile to cudo kosztuje, przekonamy się o tym już wkrótce w drugiej części testu. Jeśli ten film Ci się podobał, to będę bardzo wdzięczny za wszelkie formy wsparcia, czy to przez łapkę w górę, czy komentarz, czy podrzucenie filmu znajomym. Niedawno włączyłem też opcję wspierania kanału, przez którą również znacząco możesz wesprzeć moją działalność. Z góry bardzo dziękuję za pomoc w dalszym rozwijaniu treści na kanale, a także dzięki, że jesteście tu ze mną i do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach.